Może być, to będzie dobre. Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Chcieliście recenzję największego zestawu z LEGO Jurassic World na czerwiec 2024, więc lecimy z tematem. Są to Dinomisje, ciężarówka do transportu allozaura. No, może będzie coś większego, może grupa LEGO jeszcze nie powiedziała ostatniego słowa. W każdym razie czuję się trochę jak w roku 2018, gdzie był transport T-Rexa. Dość podobny zestaw, z tym, że tamten był mocno mroczny i w ogóle podoba mi się ten rok 2018. Mieliśmy jakieś ogrodzenia, klatki i dużo nowych gatunków. Teraz też jest kilka. No pewnie widzieliście już recenzję ze stegozaurem, natomiast na razie nie jestem przekonany odnośnie tego allozaura. Jak to będzie wyglądać w porównaniu do T-Rexa? Nie wiem, a obydwa gatunki zdaje się, że dzieli około 100 milionów lat. A ciekawa sprawa. Technikalia 588 klocków, cena katalogowa 440 zł bez grosza i mamy 4 minifigurki. A to są ci starzy znajomi, wiecie, jeszcze z obozu kredowego. Yaz, Darius, Kenji i jakiś tam no-name'owy strażnik. Ja nie oglądałem Teorii Chaosu, więc będziemy skupiać się na konstrukcji. Widzę tutaj kłada, drona, a przede wszystkim tego amerykańskiego traka. Na ten moment wygląda to nieźle. A ocencie proszę tą akcyjkę. No, podanie niczym jakiś, powiedzmy, nie przymierzając Kevin De Bruyne między nogami i doszło to nawet do mojego kolegi z drużyny. Niestety on chciał przyaktorzyć, przygwiazdorzyć w zasadzie i tam nie było z tego bramki. Ale jeszcze raz, na spokojnie, w zwolnionym tempie, jak to pięknie weszło, niczym w masełko. No ale tak jak mówię, bramki z tego nie było. A czy my będziemy dzisiaj zadowoleni z tego zestawu, który było nie było, kosztuje 440 zł katalogowo? Otwórzmy, skończmy gadać i zbudujmy. A plan na dzisiaj jest taki, żeby nie przesadzać z długością recenzji. Na temat stegozaura gadaliśmy około 18 minut. No, jak na lato, taki ciepły okres to zdecydowanie zbyt długo. Coś, co mi się bezsprzecznie, bezapelacyjnie podoba, no to tutaj te dyskretne różki. To są właściwie takie kości łzowe i tym się allozaur wyróżniał. No i mamy też takie trójpalczaste małe łapy, większe niż u tyranozaura. No i taki jeden pazur potrafi mierzyć nawet 20 centymetrów. No, to był naprawdę skuteczny agresor, drapieżnik, no, <laughs> można powiedzieć nawet, albo nie. Nie będę tego mówił, bo jeszcze będzie jakaś demonetyzacja filmu. W każdym razie No chyba już trochę wiemy, jak to wszystko działa. W tej torbie nieco ciemniejszej będziemy mieli dinozaura. Ja tutaj bokiem wyciągam to pudło i już się przyglądamy całości. Będą reklamy innych setów? No właściwie z tych ważniejszych na ten sezon została mi do zrecenzowania Ruzia. Okej, no jakoś mnie nie ciągnie do tego setu, bardziej już mi się podobała ta czacha. O, pamiętacie jeszcze recenzję? Mam nadzieję, a brachiozaura to już dawno, dawno pokazaliśmy. Tutaj gdzieś mignął mi listek z naklejkami. Okej, jakieś pasy ostrzegawcze, jakieś siłowniki. No i jak najbardziej podoba mi się ta logówka. O, mamy tutaj, no jakiś park. Oni wyraźnie chronią tą prehistoryczną przyrodę. O, to chyba będziemy gdzieś tam w środku, w szoferce zawieszać i będzie mi nieco żal, bo ładny jest ten kalendarz. No i jeszcze jakaś wygnieciona mapa. Widzę jedną czarną płytkę. Ile mamy worków z klockami? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i jeszcze tutaj w środku allozaur. O, właściwie to 7 worków, bo podzielono go na dwa takie obszary, na dwa takie papierowe wory. Okej, idę budować. Słuchajcie, dzisiaj bez speedbuildu, no po prostu zbudujemy sobie drapieżnika wspólnie, żeby go maksymalnie dobrze omówić. Wiecie, u mnie na kanale nie ma fuszerki, jeżeli chodzi o recenzję z dinozaurami. Taką przynajmniej mam nadzieję. Co ty na to, Jasiozaur? No i jestem już z powrotem, ciągnik siodłowy oraz ta klatka, naczepa, wszystko zostało zbudowane. Na dodatek wystarczy o, tutaj kliknąć i wszystko nam się otwiera. Ma to pewną funkcjonalność, jest to po prostu bawialne. Zresztą w tym miejscu mamy podczepionego drona, ale o tym za chwilę, no bo przecież musimy uwolnić allozaura. Allozaur, czyli dziwny jaszczur albo inny jaszczur. No, te nazwy są bardzo śmieszne. Teropod, późna jura i pozwólcie, że zacznę to wszystko wyciągać. Tutaj pewnie mamy tułów, dobrze myślę, jak najbardziej. Wydaje mi się, że to jest praktycznie identyczne co u Karnotaura. Okej. No, tego się w sumie spodziewaliśmy, że nie będzie jakichś takich cudów niewidów, jeżeli chodzi o inne części, powiedzmy ręce, nogi i tak dalej. Tylko ta głowa, ona jest tutaj kluczowa. Dwunożny drapieżnik, raczej samotnik, chociaż są różne opinie, 8-9 metrów, tak przeciętnie, a czasem nawet do 12, ale wtedy zbliżamy się tą rozmiarówką właściwie do tyranozaura. Wiecie, jak to jest, czasem znajdujemy takie średniej wielkości osobniki, a czasem rekordzistów. Tona lub dwie, a może nawet nieco więcej wagi. To niezła sprawa. No i nie wiem, czy wspominałem, 8-9 metrów, czyli był krótszy od takiego 12-metrowego tyranozaura.
Okej, jeżeli chodzi o budowę na poziomie klocków, to tutaj nam się będzie łamać szyja. Niby fajnie, to zapewnia jakiś tam ruch, ale też niektórzy z Was pewnie nie lubicie tego rozwiązania. Coś podobnego widziałem w przypadku, jak on tam miał, tego co tam je ryby. <laughs> Na pewno wiecie, o kogo chodzi. Wybaczcie, jest dość późno, więc te nazwy mi uciekają, ale od tego jest montaż, żeby też to wszystko ładnie potem uzupełnić. Początkowo byłem sceptyczny odnośnie tej kolorystyki, ale chyba to nie wygląda tak źle. Łe, fantastycznie się chowają tutaj te dolne zęby. To wygląda świetnie. No i jedno oko jest jakby nieaktywne, ślepe, ale to drugie, oj, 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 no filtruje, a właściwie skanuje teren. Podobają mi się blizny, a jeżeli chodzi o inne ciekawostki, no to właściwie ten dinozaur występował na terenach współczesnej północnej Ameryki, ale także Portugalii i Tanzanii. Zgadza się długi ogon, zgadza się ta krótka szyja, wielka czaszka, no i przednie łapy. Tylko niestety, zwróćcie uwagę, no nie mamy tutaj żadnego nadruku na pazurach, a przypomnę, chociażby w przypadku Indominusa Rexa, no to mieliśmy pociągnięte to jeszcze czarną farbą. Wielka szkoda, no bo przecież to by się tutaj jak najbardziej przydało. Ogólnie podobają mi się te pręgi. No, nie wiemy, w jakich tam barwach występowały te dinozaury, więc tutaj nie będę się czepiał. Są otwory w nosie, tutaj ładnie to wszystko idzie. Jeżeli chodzi o te wypukłości, trochę się różni kolorem. O, tutaj przy głowie, jak i gdzieś bardziej pod grzbietem, na podbrzuszu. No i tutaj moglibyśmy coś podczepić. Pokażę Wam jeszcze na jednym ujęciu, jak to się prezentuje w towarzystwie T-Rexa oraz Carnotaura. No wychodzi na to, że to bestyjki podobnych rozmiarów, no i gdzieś tam wyczytałem, że polowały na przykład na stegozaury, więc koło stegusia również muszę go tutaj ułożyć. Tak naprawdę, no to allozaur był dużo lżejszy, dużo krótszy, dużo mniejszy od tyranozaura. No i ta czaszka, tutaj wiadomo, to raczej było do cięcia mięsa, no a tyranozaur potrafił pogruchotać kości, nawet uderzyć tą swoją wielgachną czaszunią. No tak, ale chyba nie jest najgorzej. Spodziewałem się na początku, że przez to ubarwienie będzie to wyglądać jak taki taniutki plastik, nawet jak jakaś dinozaurza podróba, ale chyba nie jest tak źle. Ustawię go jeszcze w takiej ciekawej pozycji. No i co? Możemy chyba lecieć dalej, ustawić ten zestaw ładnie w obrazku. Oczywiście zasięg ruchu, właściwie zakres ruchu, to wszystko wiecie, jak to wygląda. To właściwie od czasów tyranozaura jest bardzo, bardzo podobne. Możemy go wczepić na płytkę i generalnie jestem zadowolony, choć stegozaur chyba podobał mi się nieco bardziej. A wam?
A budowa tego zestawu zajmuje godzinę, no może nieco dłużej. Zerknijcie, tutaj nie ma żadnych konstrukcji peryferyjnych, no chyba że mowa o tym kładzie, sympatyczna, prosta konstrukcja, czy też dronie. O, miejsce dla niego przewidziano za szoferką. Mamy rozsuwane ramiona, niby nic nadzwyczajnego, ale wygląda to realistycznie i schludnie. Jakieś 4 wirniki i chyba tutaj możemy postrzelać taką substancją usypiającą. Czy to aby na pewno podziała na allozaura? Nie mam pewności. Jest szkiełko kamery i okej, w porządku, to powinno tak wyglądać. Niemniej jednak chodzi tutaj głównie o funkcjonalność tego ciągnika siodłowego i jak widać, całkiem sprawnie możemy poskręcać. <laughs> Dość wysoko podczepiono tą klatkę, no ale dobra, nie mamy czegoś takiego w życiu rzeczywistym, <laughs> realnie, więc ciężko znaleźć punkt odniesienia. Natomiast jakoś tak mi się wydaje, to dosyć daleko podczepione od ciągnika siodłowego. A ten tutaj wygląda świetnie, ale to za chwilę, bo na początek jeszcze z tej perspektywy zróbmy sobie dynamiczne otwarcie klatki. O, cyk. No nie, no działa to bardzo dobrze. Zwróćcie też uwagę, że allozaur świetnie tutaj siedzi, bo mamy jakby klocki, które są istotną prowadnicą i wiemy, gdzie po prostu te łapy naczepić. Ba, świetnie tam również pasuje kład. Wiecie, kiedy akurat nie mamy dużego dinozaura, to możemy go przewozić na pace. No i co? Można także właściwie odhaczyć, o, od tego pojazdu całą naczepę. Pozwólcie, że ja to Wam zaprezentuję i wtedy niesłychanie pomocne są te tutaj rozsuwane nogi. Cyk, nic nam się nie zawala. Musimy sobie bardziej szczegółowo omówić ten ciągnik siodłowy. No i po prostu jeszcze na obracarce sprawdźmy, jak to wszystko się prezentuje. 18 cm wysokości. No właściwie dinozaur robi tutaj robotę, on jest najwyższym punktem, kiedy już trafi do klatki na tej naczepie. 43 cm długości i ponownie ten ogon nieco wystaje, 8 cm szerokości. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o wymiary. No i dzisiaj rzeczywiście ta recenzja będzie nieco krótsza. Omówimy sobie pokrótce ciągnik siodłowy, potem kilka słów na temat klatki i kłada, minifigurki, no i podsumowanie. A jeżeli chodzi o ten element, on mi się naprawdę podoba. Wygląda jak takie amerykańskie traki. Na dodatek moglibyśmy sobie tutaj, o, zdjąć fragment maski i widzimy namiastkę silnika, ależ to mi się podoba. Właściwie podobną sytuację mamy w tym takim żółtym Lego dostawczaku. Spodziewajcie się niedługo recenzji. A jeżeli chodzi o ten model, no to co my tutaj mamy? Jest schodek.
Niestety brak otwieranych drzwi, jakieś lusterka, bardzo wydatny zderzak. No tutaj moglibyśmy potrącić nawet takiego dorosłego velociraptora i mógłby nie wyjść z tego cało. Tutaj podoba mi się podczepienie tych dużych elementów ze świetną logówką. No i mamy jakieś takie ciekawe wycięcia z tyłu, jakby na szoferce. Okej, no to pomaga, żeby odpowiednio ulokować tutaj drona. No i tak jak mówiłem, dość daleko podczepiamy tą naczepę, ale z drugiej strony dzięki temu mamy możliwości skrętu i to takie nawet konkretne. Jest trochę błota na kufrach, bardzo fajnie. No i zajrzyjmy do środka, do tej szoferki. Na luzie mieszczą się dwie minifigurki, bardzo dobrze. No i gdzieś tam z tyłu mamy również posłanie. Co prawda brak jakiegoś telewizorka albo innych udogodnień, ale myślę, że to akurat w Parku Jurajskim jest niepotrzebne. Kierownica, jakieś zegary są, więc jestem zadowolony. No czego tutaj więcej oczekiwać? Szczególnie fajnie wypadają te tutaj rury, z których pewnie bucha jakiś dym. Jakieś paliwa są tam ostro spalane. Wykorzystanie tych dużych żółtych klocków do budowy klatki to moim zdaniem strzał w dziesiątkę. One bokiem położone, odpowiednio tutaj wypełnione, wyglądają po prostu kozacko, ale i tak mocniej podoba mi się nawet rampa. Mamy kolejną logówkę, mamy oznakowanie, to znaczy numerację tej naczepy, no i mamy światła. Fantastycznie, no wygląda to, przyznacie sami, bardzo profesjonalnie. Zwróćcie też uwagę, że ten jakby system obsługi to pewnie byłaby ta walizeczka, bo mamy tutaj identyczny nadruk. Okej, jeżeli chodzi o tego niewielkiego kłada, to tutaj podoba mi się to, że znaleziono jeszcze miejsce na klucz francuski, ale tak, to jest to nic specjalnego. Był kiedyś chyba taki kładzik Lloyda w podobnych barwach i to mi to trochę przypomina. Właściwie zamiast jednej minifigurki bylibyśmy w stanie tutaj wrzucić jakąś skrzynię z innymi narzędziami albo coś takiego. No właśnie, gdzie są jakieś pojemniki? Gdzie są jakieś takie mniejsze elementy, które można tutaj załadować, którymi można się po prostu pobawić? Tego trochę w tym zestawie zabrakło. No ale dali nam to, co najważniejsze, czyli dinozaura, ciągnik siodłowy i wielką klatkę na naczepie. Przyjrzyjmy się minifigom. <laughs> Nie mogę się przyzwyczaić do tych nowych strojów dzieciaków. Najmniej to się chyba zmienił Darius, bo również miał jakieś żółte wdzianko. Tutaj zyskał fresh fryzurę, no i jakiś taki usypiacz. Z tyłu wygląda to nieźle. Generalnie brakuje mi tylko tego tam pazura raptora, czy może był to ząb, już nie pamiętam. Kenji, jak on mnie wkurzał w początkowych fazach obozu kredowego. No tutaj jest po prostu jakaś zielona bluza z kapturem, na to jeszcze coś ciepłego, czyli tak jak mówię, Tam w tych rejonach, gdzie operują, raczej musi być taka temperatura przynajmniej umiarkowana. No i biegaczka, Yaz. Zerknijcie, no te torsy są potencjalnie przydatne, staranne. Jeżeli chodzi o alternatywne grymasy, mamy po prostu przestrach u dwóch postaci. No ale zerknijcie, coś co mi tutaj nostalgicznie przypomina serię z 2018 roku. Tada! Jest fantastyczna logówka Parku Jurajskiego, trochę pochromowana, mamy jakieś kieszenie, paski, tylko dlaczego tutaj jest aparat słuchowy? Przecież raczej ci strażnicy powinni być zdrowi, dobrze wyszkoleni i tak dalej. Nie zrozumcie mnie źle, sam noszę okulary, ale dlatego nie zostanę na przykład pilotem myśliwca. Po prostu dla mnie są inne ścieżki, żeby osiągnąć jakąś satysfakcję zawodową, na przykład LegoTube. O kurde, muszę to przemyśleć. No przecież żartuję, nagrywanie dla was filmików o klockach to najprzyjemniejsza fucha na świecie, przynajmniej dla mnie, ale do brzegu, do rzeczy, co sądzę o tym zestawie? Na szczęście nie jest źle, a bałem się o tego dinusia. On by mógł być bardziej, powiedzmy, różniący się od na przykład tyranozaura, ale niech już tam będzie. Na szczęście kształt czaszki oraz powiedzmy te bardziej rozbudowane łapy, to się tutaj jak najbardziej zgadza. Jestem fanem tego ciągnika siodłowego, natomiast jeżeli chodzi o tą klatkę, to to jest przynajmniej wytrzymałe i tutaj nie mogę mieć większych pretensji. Natomiast w tak dużym i drogim secie widziałbym mimo wszystko jeszcze jednego małego dinozaura, jakiś tam krzaczek, może drogowskaz, no coś takiego, co wykracza poza pojazd i dużego dinozaura. Klocki zapasowe, oprócz niebieskiej strzykawki i światełek, nie widzę tam nic bardzo ciekawego. Minifigurki w porządku, ale one nigdy nie były taką esencją LEGO Jurassic World. Wobec tego jaka nota? No, ciężki temat. Stegozaur mimo wszystko podobał mi się nieco bardziej, mimo tego jasnego grzbietu. No ale z drugiej strony tutaj mamy dużo lepsze otoczenie, dlatego dam no taką notę nieco wyższą, 8 minus na 10, bo też nie można być aż takim radykałem. W sensie, że wiecie, no to są klocki, to jest udany secik, brakuje tutaj jakichś takich fuszerek, to znaczy dobrze, że ich nie ma, no ale chociaż na przykład jeżeli chodzi o ten wóz, nie widzę tam prześwitów, wszystko się zgadza, a to już połowa sukcesu. Do tego dinozaur, którego wcześniej nie było, ja jestem zadowolony, ale ciekaw jestem waszej opinii, czy ten zestaw się broni, czy po prostu nie mają już czego wymyślać i dają powiedzmy transport Tyranozaura 2. Czekam na opinię, hej!